Wyldfire to postać, którą poznaliśmy w pierwszym sezonie Powstania Smoków. Na początku byłem negatywnie do niej nastawiony, ale to lekko uległo zmianie i właśnie dziś o postaci Wyldfire, dobra czy też nie. Zapraszam was już do oglądania filmu. Wyldfire to postać, którą znamy od połowy sezonu pierwszego Powstania Smoków. Poznaliśmy ją podczas gdy ninja wchodzili do Imperium, by zaatakować Beatrix. Wtedy z więzienia wyskoczyła ona. Każdy nie rozumiał, czemu ma identyczną moc jak Kai. Jej spotkanie z ninja było chaotyczne, agresywne, nietypowe, ale zarazem ciekawe. Na początku właśnie jak ją poznaliśmy, kompletnie nie siadł mi jej charakter, wydawała mi się strasznie nierozsądna, egoistyczna i taka po prostu nietypowa, może dlatego, że urodziła się wśród smoków. W dodatku jej ubiór, ach, koszmarne to było po prostu. Jako figurka i jako postać w serialu, jak i ninja nie podobała mi się kompletnie. W drugim sezonie, jak już zniknął Kai, to miałem wrażenie, że Wyldfire jakoś bardziej się uspokoiła. Dalej miała w sobie to szaleństwo i lekkomyślność, ale nie jest już to samo, co było podczas pierwszego sezonu na przykład. Niby nie była skłonna bardzo do treningów i uważała się za najlepszą, ale jednak coś ruszyło i uspokoiła się lekko. Choć nie zawsze to widać, bo na przykład podczas walki z Cinderem chciała zemścić się za Kaja i przegrała niestety z nim walkę. Wygląd Wyldfire zmienił się również z pierwszego na drugi sezon podczas tych shortów jako mini nowej serii. Tam zostało pokazane nam, jak zmienia się jej wygląd włosów i jest to zmiana zdecydowanie w 110% na plus. Jak ja dziękuję twórcom, że oni zmienili to, bo naprawdę teraz jest o wiele przyjemniej patrzeć na nią w serialu. Wcześniej miałem duże zastrzeżenia do jej wyglądu po prostu. Ogólnie mówiąc to tak, od momentu kiedy poznaliśmy Wyldfire nie czułem tego, że ona będzie przez najbliższy okres w serii Ninjago w ekipie Ninja, ani nie wyobrażałem sobie tego, że będę musiał ją widzieć cały czas na ekranie, ale teraz całkiem ją lubię, jak już trochę się uspokoiła, zaczęła słuchać ninja, przynajmniej trochę, zmieniła swój wygląd poprzez wyjęcie tej kości z włosów i zmianę stroju. Także całkiem teraz dobrze się ona prezentuje w tej serii i oby było tak dalej i oby tak było lepiej. A wy, co sądzicie o Wyldfire? Podobne zdanie macie, czy jednak odmienne? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. A to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to pozostaw coś po sobie. Do usłyszenia już niebawem i hej!